Może to wiesz, a może tego nie wiesz. Gdy pęka ci serce, nie czujesz tego wcale. To zaczyna się później. Objawia się zupełnym brakiem chęci do życia. Przestajesz myśleć w ogóle, tylko czasami o śmierci, jako wyzwoleniu. Jest ci obojętne, czy jutro będzie koniec świata, że kretyna ogłoszą świetnym świętym, a świętego zrobią pospolitym chuj. Nic nie jest dla ciebie straszne, poza jednym strachem. Boisz się każdego dnia, że się obudzisz i zrozumiesz, że pęknięte serce zrosło się i chce ciągle, ciągle tylko ciebie.